Szalejące ceny prądu i zagrożenie długotrwałymi przerwami w dostawach energii. Czy do tego doprowadzi klimatyczne szaleństwo? O tym w programie Jaka jest prawda. Filip Adamus, P C H dwadzieścia cztery. Witam w programie Jaka jest prawda. Dziś moim Państwa gościem będzie mój kolega redakcyjny PiotrRelich. Witaj, Piotrze.
Witaj, Filipie, witam Państwa.
Zanim zaczniemy, zachęcam Państwa do wsparcia powstającego filmu Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, Totalitaryzm dwa zero. Link będzie zamieszczony w opisie filmu. Piotrze, trwa szczyt klimatyczny C O P dwadzieścia sześć w Glasgow. Jakie decyzje zostały podjęte? Czego się dowiedzieliśmy od elit klimatycznych?
Hmm. Czego się dowiedzieliśmy od klimatycznych elit? Dowiedzieliśmy się przede wszystkim, że jest źle i będzie jeszcze gorzej i ta mantra jest nam powtarzana już od lat, już przynajmniej tak naprawdę od porozumienia klimatycznego w Paryżu w dwa tysiące piętnastym roku. I paradoksalnie, mimo takiego P R-owego sukcesu początkowego, jaki tutaj się starano wykreować, to jednak ten C O P dwadzieścia sześć nie przynosi na tyle oczekiwanych zmian, jakie chcieliby ci agenci czy, czy postulatorzy tego całego programu klimatycznego. Mianowicie no, nie zostały jeszcze uchwalone globalne, globalny sposób zarządzania emisjami dwutlenku węgla. No, to był taki, można powiedzieć, też kamień węgielny tego systemu, który ma być wprowadzony na świecie po to, aby jak najszybciej odejść od tej, od tego węgla w procesie dekarbonizacji. No to się nie udało osiągnąć. Nie udało się osiągnąć tego porozumienia. To jedynie funkcjonuje na obszarze Unii Europejskiej. Zresztą sami doskonale odczuwamy tego skutki między innymi w naszych portfelach, przynajmniej od października. Widzimy to też na stacjach paliw, cenu, ceny na stacjach benzynowych, jak to wszystko podrożało. Państwo na pewno wiecie sami, jak to wygląda. Ale z drugiej strony bardzo mocno poszczególne kraje deklarowały różne cele. Tych deklaracji padło naprawdę mnóstwo i to chyba był taki szczyt rekordowy pod względem deklaracji. Otóż powstały dwie takie główne grupy krajów otwarcie zapowiadające odejście od węgla. No jedna to są te kraje większe, czyli ci więksi emitenci, oni tutaj już zapowiadają odejście od węgla definitywne do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Kraje mniejsze, mniej zamożne, które, które tutaj mogą mieć z tym problemy, też utworzyły taką grupę, między innymi w tej grupie znajduje się Polska. Premier Morawiecki też zapowiedział dekarbonizację, całkowite odejście od węgla. Co ciekawe, Premier Modi, premier Indii, czyli trzeciego światowego emitenta C O dwa, zapowiedział również odejście od paliw kopalnych do, uwaga, dwa tysiące siedemdziesiątego roku, czyli według tej całej planet, agendy planetarnej i globalnej dwa tysiące siedemdziesiąty rok to może być już o dwadzieścia lat za późno. No ale dobre i to. Niektórzy komentatorzy bardzo cieszą się tymi deklaracjami, zapowiadają, że jest to co pod tym względem przełomowy. No, deklaracje wiadomo deklaracjami, no zawsze można pojechać i coś obiecać, zresztą o tym sam prezes Kaczyński mówił bodajże w wywiadzie dla R M F-u, że zawsze można się na póki co zgodzić, bo te najbardziej radykalne pomysły i tak nie wejdą w życie, bo po prostu one nie są do spełnienia, one się po prostu nie dodają. Także państwa deklarują, ile wlezie, starając się być jak bardziej, jak najbardziej przyjazne tej całej agendzie, a także starając się pokazać odpowiednią twarz opinii publicznej. Także po raz kolejny mamy do czynienia z gadaniem, z, z gadaniem na tych najwyższych szczeblach. No, co z tych deklaracji wyniknie, nie wiemy. No, wystarczy zwrócić uwagę, że nie wiemy, co będzie za pięć lat, nie wiemy, co będzie <laughs> nawet za dwa lata przy dzisiejszym tempie zmian, a tutaj już deklaracje określające cele za pięćdziesiąt, trzydzieści, czterdzieści lat, no to wiadomo, zawsze można traktować różnie. Także mało konkretów, dużo gadania, dużo deklaracji. No tak do tej pory wygląda C O P dwadzieścia sześć.
No właśnie, o planach mówi się entuzjastycznie, z chęcią, natomiast nie podjęto żadnych decyzji co do dekarbonizacji, a ostatni, najnowszy raport Międzynarodowego Zespołu do Spraw Zmian Klimatu świadczy o tym, że dążenie do rezygnacji z paliw kopalnych ma również swoje negatywne strony.
Oczywiście, oczywiście, że negatywne strony, ponieważ zresztą to bodaj tydzień temu też omawialiśmy na łamach portalu P C H dwadzieścia cztery wywiad z prezesem Fundacji Batorego Edwinem Bendykiem, który zwracał uwagę właśnie po lekturze raportu I P C C, że no, samo odejście od węgla spowoduje wręcz odwrotny skutek, czyli nastąpi gwałtowne wahnięcie temperatur, ale nie w dół, jakby chcieli właśnie orędownicy tej zmiany, ale w górę, ponieważ podczas spalania paliw kopalnych do atmosfery wydobywają się, jak on to określił, aerozole siarki, związki siarki, które mają efekt chłodzący. W momencie, w którym my obetniemy gwałtownie emisję C O dwa, te Aerozole siarki się z atmosfery ulotnią. Natomiast w atmosferze pozostanie dwutlenek węgla, bo wiemy, że on w atmosferze pozostaje, więc dzięki temu po prostu zwiększy się nam ten efekt cieplarniany, jakbyśmy tego nie nazwali. No i jak sobie z tym radzić? I tu jest właśnie taka zagwozdka, której nie pozostawiają bezczynnie naukowcy. Oni już wychodzą z rozwiązaniem, że odpowiedzią na to powinno być jak najszybsze obcięcie emisji metanu, kolejnego gazu cieplarnianego, który bodaj tam czterdziestokrotnie ma czterdziestokrotnie większe mm, możliwości cieplarniane od, od samego dwutlenku węgla. No i żeby nie doprowadzić do tej sytuacji, kiedy za dwadzieścia, za trzydzieści lat my tutaj po prostu zlikwidujemy górnictwo, przestawimy się na samochody elektryczne, nie wiem, ten Zielony Ład spowoduje za pomocą polityki fiskalnej i podatkowej, że po prostu tutaj nie zostanie kamień na kamieniu, okaże się, że tak naprawdę nic nie osiągnęliśmy. Więc żeby powstrzymać tego typu katastrofę, no to trzeba obcinać emisję metanu, a tutaj już nam się otwiera kolejny cały rynek, który można zagospodarować, tak jak miało to miejsce w przypadku dwutlenku węgla, a tutaj zwraca się uwagę na konieczność powołania także specjalnych porozumień, specjalnych emisji, handlu także tonami metanu do atmosfery, cuda, widy, czego to jeszcze eurokraci, ale nie tylko, nie wymyślą. No ale metan to przede wszystkim, oczywiście my tu mówimy o emisjach spowodowanych działalnością człowieka, bo największe emisje metanu do atmosfery powodują mokradła na całym świecie, no ale to jest to, na co my nie mamy wpływu. Jedyne, na co mamy wpływ, co my możemy zrobić, tutaj oczywiście tak przekonu- oddając głos tym osobom, to, to, to jest to, jest to co, czego się właśnie dowiedzieliśmy od nich, no to jest obcięcie przede wszystkim, obcięcie to, to jest rezygnacja z tradycyjnego rolnictwa, przede wszystkim z produkcji przemysłowej mięsa, bo to właśnie ono ma odpowiadać za, za te emisje metanu, a po drugie to jest rezygnacja z energetyki gazowej, ponieważ zaraz za tym rolnictwem kolejnym największym emitentem metanu jest produkcja gazu. Więc tu powstaje do rozwiązania nie lada problem, ponieważ Unia Europejska, prezentując Zielony Ład, program Fit for fifty-five, decydując się na te wszystkie, przyjmując te wszystkie strategie dekarbonizacyjne, zobowiązała się do osiągnięcia neutralności węglowej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. No ale zanim to nastąpi, no trzeba będzie jakoś te niedobory energii, prawda, uzupełniać. No nie mamy póki jeszcze technologii na tyle rozwiniętych, żeby atom i O Z E, czyli odnawialne źródła energii, mogły nam zastąpić energię węglową na takim samym poziomie efektywności, więc te niedobory będzie uzupełniać gazem. No ale tutaj się okazuje, że przecież ten gaz ma z kolei też to niedobra jest, no bo przecież tu powstaje metan, więc jak to zrobić? No, no i to jest bardzo ciekawe, ponieważ kwestia metanu jest marginalnie poruszana na, na obecnym szczycie klimatycznym, natomiast nie jest marginalnie poruszana w publicystyce, zwłaszcza w prasie lewicowo-liberalnej. Oni już tam mówią, koniec z mięsem, koniec z, z masową produkcją ryżu. I to nie tylko właśnie wezwania do ograniczania się, do zaprzestania latania, do rezygnacji z posiadania samochodu i tak dalej, i tak dalej, ale to też rezygnacja z dotychczasowych korzyści, jakie wynikają z, z tradycyjnego rolnictwa. Także widzimy, jest ten problem, o którym niechętnie chcą nam powiedzieć politycy i ja wcale się nie dziwię, dlaczego oni nie chcą nam o tym mówić. No, jest to po prostu, jak to sam Bendyk w tym wywiadzie podkreślił, to jest samobój polityczny, no bo jak powiesz ludziom, którzy obłożeni są tak drastyczną i, i agresywną polityką fiskalną, którzy no naprawdę już odczuwają w swoich portfelach całe konsekwencje tego Zielonego Ładu, bo oczywiście te koszty transformacji zawsze ostatecznie zostaną przerzucone na nas. No jak tu im jeszcze powiesz, że trzeba rezygnować z innych rzeczy dotyczących, nie wiem, chociażby rolnictwa, no bo trzeba z kolei teraz emisję metanu obciąć. No i tu jest ten właśnie problem. Co prawda na, na, na obecnym szczycie klimatycznym około stu państw wyraziło takie, taką chęć, zadeklarowało chęć obcięcia emisji metanu. Na przykład Stany Zjednoczone z, z Unią Europejską porozumiały się co do obcięcia emisji metanu o trzydzieści procent w stosunku do wydobycia z dwa tysiące dwudziestego roku. No ale to jest tylko te trzydzieści procent. Więc za na, naprawdę czeka nas kolejna krucjata, tym razem nie z węglem, ale z metanem równocześnie. Jak to zakomunikować <laughs> ludziom, jak to będą sta- starali się przedstawić eurokraci i inni piewcy tej całej agendy, nie mam pojęcia. No ale skutki tej całej transformacji widzimy dzisiaj, więc no, będą na pewno wielkie niepokoje społeczne.
No właśnie, pojawia się problem z przełożeniem na język polityki kolejnych konieczności, kolejnych koniecznych kroków w polityce klimatycznej, dlatego że no, trzeba poinformować opinię publiczną o tym, że taki właściwie kamień węgielny, fundament całej polityki klimatycznej, jakim miała być redukcja emisji dwutlenku węgla, to nie wystarczy. Skłonienie opinii publicznej do rezygnacji z metanu okazuje się trudniejsze niż, niż przekonanie do tego, aby ciąć emisję dwutlenku węgla.
I pojawia się takie pytanie, na ile młode pokolenie tak chętne do tego, aby rezygnować z emisji paliw kopalnych, na ile ono rzeczywiście kieruje się pewną troską o planetę, a na ile próbuje zbudować pewną nową tożsamość zeroemisyjną, pewną, to tak, na ile znajduje taki tożsamościowy luksus w myśleniu o sobie jako o ekologicznych, jako troszczących się o planetę, bo widzimy, że kiedy, kiedy pojawia się konieczność rezygnacji z jakichś takich podstawowych dóbr, o czym mówi sam Benedykt w wywiadzie, to właśnie młodzi postępowi z wielkich ośrodków są mniej skłonni do tego, aby rezygnować z wyjazdu na Malediwy. Na ile to jest realna troska, a na ile to jest pewna ideologia i moda, którą przejmuje się młodzież.
Nie no, oczywiście to jest ta cała rewolucja ekologiczna jest pełna sprzeczności. Wystarczy tydzień braku dostaw energii, tydzień blackoutu i niektórzy sympatycy, nie wiem, sojowego latte czy samochodów elektrycznych no, przeproszą się z węglem albo z drewnem na opał, kiedy po prostu zabraknie ciepła w, w grudniu albo w styczniu. Natomiast tu też za bardzo nie, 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 nie o to chodzi. To jest bardzo ciekawe, ponieważ dzisiejsze społeczeństwo, tu już nie mówię o, o tym pokoleniu milenialsów, ale tym następnym, to jest bardzo ciekawe, bo to jest pokolenie, które wytwarza największe zapotrzebowanie na energię elektryczną w historii świata. Jeszcze nie było takiego pokolenia, które byłoby tak uzależnione od prądu, od tego wszystkiego, co, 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 co ma związek z gniazdkiem, laptopy, telefony, zegarki i tak dalej, i tak dalej. Nie, wszelkiego rodzaju sprzęty elektroniczne, do których dostęp tak naprawdę konieczny jest dwadzieścia do dwudziestu czterech godziny na dobę i z drugiej strony te same osoby formują te strajki dla klimatu. Może pandemia nieco przerwała te trendy, ale widzieliśmy, jak to wyglądało jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące osiemnastym roku. To jest bardzo znamienne, taka chęć przerzucania tej odpowiedzialności, przerzucania tego, nawet jeżeli przejmiemy za pewnik, czy przejmiemy za fundament aksjomat, że są te antropogeniczne zmiany klimatu, że rzeczywiście działalność człowieka wpływa na to, no to działalność człowieka, tak mówimy człowieka, czyli kogo? Czyli nikogo tak naprawdę.
Widzimy te wezwania, coraz bardziej agresywniejszy ton w stronę rządzących, żeby to oni w końcu zajęli się tym problemem. To nie my, nie my swoimi wyborami, nie my swoim, swoją zmianą, zmianą stylu życia. Nie, tylko oni, tylko, tylko politycy. Niech w końcu coś z tym zrobią, wiadomo. Tutaj bardzo dobitnie na tym przykładzie można wskazać działalność Grety Thunberg, która przez lata stanowiła twarz tych młodzieżowych strajków klimatycznych. No już ma osiemnaście lat, także dzieckiem jej nazwać nie można, i, ale widzimy w jej retoryce postępującą agresję, postępujący radykalizm, który coraz bardziej odżegnuje od czci i wiary tych właśnie ludzi, którzy tam na tym copie są zgromadzeni, ponieważ też swoją drogą Greta Thunberg nie, nie otrzymała zaproszenia jako panelistka w tym roku, a tak wypowiadała się na poprzednich, na poprzednich szczytach klimatycznych, więc tym razem z grupką aktywistów zorganizowaną w Glasgow prowadzi takie happeningi, strategie uliczne wywoływania nacisku na polityków poprzez, poprzez strajki, nagłośnienie w, w opinii publicznej i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony też politycy no, nie chcą za bardzo się tym zajmować problemem. To jest, to jest bardzo dobitne. One tak przerzucają między sobą to zgniłe jajo, yy, odwlekają te wszystkie strategie dekarbonizacyjne, deklarują kolejne terminy, później gdzieś tam w kuluarach dopiero wychodzi, że nie chodzi o ten rok, tylko dziewięć dziesięć lat później. Yy, wszystko jest oparte na bardzo niejasnych założeniach i tu powstaje pytanie, po co, dlaczego? No, to jest z jednego prostego, oczywistego faktu, <laughs> że to się wszystko nie nadaje. Jeżeli chcielibyśmy rzeczywiście pójść na drogę tych utopizji, utopijnych wizji ekologistów, rzeczywiście zrezygnować z mięsa, obciąć emisje, nałożyć ogromne podatki na, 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 na samochody, na samoloty, na, na wszystkie dotychczasowe nasze czynności, no to po prostu no, obudzimy się z ręką w nocniku w zimie i nie będziemy mieć po prostu prądu. Nie będziemy mieć w czym zapalić w piecu. No do tego to tak naprawdę będzie prowadziło. Yy, więc no tutaj powstaje pytanie co do realnych celów rzeczywiście tej transformacji energetycznej, czy w ogóle tutaj chodzi o jakąś tą walkę ze zmianami klimatu. No ale to już zostawiam do, do, do większej refleksji. Tutaj my jako publicyści, jak, jako osoby, które starają się dostrzegać ten problem, jakoś opisywać, no zwracamy uwagę na te paradoksy, zwracamy uwagę na tą niesamowitą rozbieżność, rozwarstwienie pomiędzy tymi elitami, które tutaj z tych szczytów, szczytów klimatycznych nawołują do masowego ograniczania się i jednocześnie same prowadzą taki tryb życia, któremu nie jeden by pozazdrościł. E, oczywiście tam wskazują, że na przykład jak Bill Gates, który mówi, że oczywiście jego najnowocześniejszy jacht jest zeroemisyjny, ponieważ napędzany jest paliwem wodorowym i tak dalej, i tak dalej, poprzez jakieś inwestycje w, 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 te, w ekologiczne rozwiązania. Jego ślad węglowy tak naprawdę jest yy, zrównoważony i, i on i jego rodzina <laughs> jest neutralna, nie, jest, nie stanowi obciążenia dla planety. No ale kto sobie na to z nas może pozwolić? Więc to, to są takie paradoksy, które wychodzą w związku ze sprawiedliwością klimatyczną. Jest ukuty taki termin, nawet niektórzy hierarchowie Kościoła wskazują, że nie ma sprawiedliwości klimatycznej bez sprawiedliwości społecznej, że walka z kryzysem klimatycznym tak naprawdę ma być też walką z nierównościami, ale widzimy, że to jest coś zupełnie odwrotnego. Przecież te wszystkie restrykcje, które wchodzą w życie, których my doświadczamy i będziemy doświadczać w tej nadchodzącej dekadzie, przecież one nie odbiją się na bogatych, na tym jednym procencie i tutaj według statystyk naukowych, który odpowiada za pięćdziesiąt procent emisji. jeden procent światowej populacji odpowiada za pięćdziesiąt procent emisji, dziesięć procent populacji kolejny za czterdzieści pięć procent, czyli widać, jak wielkie nierówności uwypukla ten, ten cały kryzys. Natomiast proponowane strategie będą skutkować tym, że ci, którzy najmniej emitowali, to już wchodząc, mówiąc nomenklaturą tych ekologistów, no, będą się ograniczać, a ci, którzy <laughs> dalej produkowali, dalej, dalej emitowali, no, nie zmienią swojego stylu życia, bo ich na to stać. Więc tak naprawdę te nierówności, z którymi walczymy, jeszcze bardziej się uwypuklą. Więc gdzie tu jest logika? No, czy, czy tutaj za Rafałem Ziemkiewicz, Ziemkiewiczem należy stwierdzić, że to jest kolejna tak naprawdę strollowana rewolucja? Skoro tak, to znaczy, że jej cele są, leżą gdzieś indziej. To znaczy, że jej cel, ich celów nie należy upatrywać w tym, co dowiadujemy się z oficjalnych raportów, co możemy odczytać z, z, w, w przemówieniach polityków. No ale to już jest pole do popisu właśnie dla, dla innych obserwatorów tej rzeczywistości, gdzie tak naprawdę leży cel tej całej klimatycznej agendy.
No właśnie, pojawia się pytanie, na ile możemy ufać klimatycznym elitom wobec tego problemu, który się wyłonił, problemu metanu, który pokazuje, że to naczelne dążenie do redukcji dwutlenku węgla jest w dużym stopniu niebezpieczne. Mimo tego cały czas postulaty, które, które promuje ta klimatyczna agenda, są bardzo radykalne. Mimo faktu, że pojawiają się kolejne trudności, że rzeczywistość klimatyczna okazuje się bardziej skomplikowana niż się to wcześniej wydawało, postulaty nie tracą na swoim radykalizmie, nie zyskują na, na rozsądku i dalej dąży się do kreowania takiej, takiej wizji, takich dążeń mocno skrajnych i zdecydowanej redukcji emisji i I dąży się do takiej poprawy klimatu z dnia na dzień, możliwie najszybciej, a być może to wcale nie jest możliwe. Być może okaże się, skąd mamy wiedzieć, czy to jest takie pytanie, na ile, na ile rzeczywiście możemy teraz bez, bez takiego cienia wątpliwości pokładać wiarę, że rzeczywiście czynniki zmian klimatu na pewno pochodzą wyłącznie od człowieka. Nie okaże się, że na przykład są jeszcze inne problemy gdzieś uwikłane w tę, w tę układankę.
Przede wszystkim y, sprawa klimatu pokazuje, że politykom nie wolno wierzyć. I tutaj paradoksalnie my zgadzamy się z tą radykalną stroną, która dzisiaj w Glasgow strajkuje na ulicach i wymusza na politykach różne rozwiązania, tylko że my wychodzimy z zupełnie innych założeń. Natomiast diagnoza, diagnoza postaw elit politycznych jest taka sama, im nie wolno wierzyć. Bo skoro tak swobodnie przechodzą wokół tak naprawdę tego ogromnego słonia, <laughs> jakim są, jakim są emisje metanu, gdzie ta sprawa poruszana jest marginalnie, a tak naprawdę to ona stanowi tak naprawdę clue dzisiejszej strategii tej całej walki ze zmianami klimatu. Skoro o tym się jeszcze nie mówi, ponieważ byłoby to samobójstwo polityczne, no to jak każdy z nas, jak taki Szary Kowalski, może cokolwiek brać za pewnik w momencie, w którym politycy coś nam tutaj ogłaszają. No, no tutaj też można zwrócić uwagę na ogólnie problem bezpieczeństwa energetycznego. Jeżeli zajmiemy się w ogóle jeszcze, zwrócimy uwagę na ten aspekt, tu jeszcze sprawy wyglądają dużo, dużo dramatyczniej, no bo to jest już realne zagrożenie. Zagrożenie blackoutem, czyli brakami w dostawie energii, to nie jest scenariusz, nie wiem, gier albo filmów dziejących się w klimacie postapokaliptycznym, tylko to jest dzisiejsza wizja przyszłości nieodległej, bo to już tą zimą, przed którą przestrzegają służby i rządy poważnych państw, Szwajcarii, Niemiec, Austrii. Austria nawet ma plan B w momencie, w którym zabrakłoby rzeczywiście dostaw energii na dłuższy czas niż tam kilka dni. Niemcy, tutaj rządy poszczególnych landów też organizują pewnego rodzaju próby odpowiedzi na, na, na ten problem. W Szwajcarii też podobnie, tutaj Hiszpania też włączyła się w ten dyskurs, że rzeczywiście grożą nam blackouty, no, ze względu między innymi na kryzys, ogólnie kryzys surowcowy, który trwa od, już od dłuższego czasu, ale właśnie w połączeniu z tą samobójczą polityką klimatyczną Unii Europejskiej, w połączeniu też z daniem w ręce Putina tak naprawdę kart przez Unię Europejską, który, za pomocą których on tak naprawdę może Unię teraz rozgrywać.
Eksperci zajmujący się kwestiami energetycznymi wskazują, że większość magazynów energii gazowej w Europie należy do Gazpromu. I on specjalnie, i Gazprom specjalnie ich nie uzupełnia. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, w którym rzeczywiście będzie kryzys i będzie tej energii yy, niedużo, to Gazprom będzie tutaj windował ceny do góry, bo wie, będzie wiedział, że Europejczycy wkraczając na, wkraczając na drogę dekarbonizacyjną, uzależniając się tak naprawdę od rosyjskiego gazu, będą w stanie zapłacić wszelkie pieniądze za to, żeby po prostu, po prostu prądu nie zabrakło. To już nie są kwestie tego, czy my odejdziemy od węgla, czy zamkniemy kopalnię za dwadzieścia lat, piętnaście czy za dwanaście, tylko to są kwestie tego, czy przypadkiem w zimie przez tydzień nie zostaniemy bez ogrzewania. I jakby pod tym względem no, ja uważam za zupełnie czcze dyskusję na temat tego, czy transformację energetyczną powinniśmy opierać na O Z E, atomie, w, w jakim procencie ten miks powinien zostać jakoś zrównoważony, w jaką stronę powinny pójść te strategie i tak dalej, i tak dalej, skoro już te deficyty mamy. Deficyty energetyczne, za które my płacimy, one już są składnikiem naszego codziennego życia. Teraz. Więc kolejny, jak zresztą to ostrzegają też niektórzy specjaliści, następna dekada upłynie przede wszystkim Polsce pod takim znakiem zarządzania kryzysem w energetyce bardziej niż świadomym wprowadzaniem czy wdrażaniem i opracowywaniem jakichkolwiek strategii energetycznych. Więc będziemy reagować na pewne kryzysy niż je antycypować, niż koncentrować się na opracowywaniu konkretnych rozwiązań. I to jest właśnie to, no, jaki problem to sprawia, że możemy stać się po prostu biorcą technologii, które już wcześniej opracują inni, czyli na przykład Niemcy, że wobec braku odpowiednich technologii u nas w Polsce będziemy po prostu, po prostu kupować energię od Niemiec. Będziemy po prostu płatnikiem Niemiec. W ten sposób po raz już kolejny element gospodarki, który będzie uzależniony od, od silniejszego. No i niestety, no, no weszliśmy na tą drogę, na którą nas tutaj wprowadza Unia Europejska, bo to też bardzo jest znamienne, że dlaczego tak się dzieje. Niektórzy wskazują, że no zmiany klimatu, my tu musimy solidarnie i tak dalej. Nie, gdyby nie Unia Europejska, nie byłoby żadnych planów dekarbonizacyjnych, nie byłoby szaleńczego pędu na odejście od węgla w Polsce, nie byłoby tej dyskusji, którą my tutaj toczymy, gdyby nie Unia Europejska, gdyby nie Niewybieralne, niedemokratyczne elity w imię ideologicznych postulatów nie zdecydowały się na podjęcie tak karkołomnego i tak niezwykle ambitnego wyzwania, jakim jest dekarbonizacja do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. A przez to, że my już tak ściśle jesteśmy powiązani z tymi strukturami, niektórzy mówią już o hamiltonowskim momencie dla Europy, czyli uwspólnieniu długu, że tak naprawdę już proces federalizacji jest na, na takim, na takim, doszedł do takiego stopnia, że praktycznie możemy mówić o europejskim superpaństwie. Skoro my już tak jesteśmy bardzo złączeni w, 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 w tych wszystkich strukturach, no to to jest tylko konsekwencja tego, to o czym my dzisiaj mówimy, więc no niestety weszliśmy na taką drogę, no i teraz będziemy musieli wypić piwo, którego sami sobie nawarzyliśmy.
Tym pesymistycznym akcentem podsumujmy naszą rozmowę. To był program Jaka jest prawda? Bardzo Ci dziękuję, Piotrze. Do zobaczenia.
Dziękuję, Filipie, dziękuję Państwu.